Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Oto wiadomość specjalna dla uczniów i mistrzów magii, dla każdego, kto uznał siebie za osobę magii, kto nie tylko stwierdził, że jest czyniącym, ale kto potwierdził to w praktyce. Oto w praktyce, tuż nad nami, a jak wiadomo, jako w niebie, tak i na ziemi, jako na zewnątrz, tak i wewnątrz, poczyniła się pewna specjalna koniunkcja. Wenus i Merkury połączyły się ze sobą w domu Raka. W takim oto połączeniu weszły w dom wartości, który krzyczy tylko jedno – uczucia. A to oznacza, że z całą delikatnością i z całym pięknem zrozumiemy swoje potrzeby. Dowiemy się, co to znaczy miłość, kiedy my wymawiamy to magiczne słowo. Dowiemy się od siebie, co tak naprawdę jest treścią i przywołaniem naszych najważniejszych zaklęć. Wszystkiego, co manifestujemy w życiu ku miłości. De facto ku właśnie tej iskrze życia. Oto boskość wydarza się miłością na ziemi. Wedle istot anielskich i archanielskich miłość to najwyższa forma wiary. Gdy kogoś kochasz, to znaczy, że wierzysz całym swoim życiem w życie tego człowieka. Całym swoim sercem w tego człowieka całkowicie. Jest to pewien rodzaj zaufania, którego nie można zdobyć nawet poprzez doświadczenie. Pamiętajcie o tym, że gdy zajmujemy się magią, ważne są nie tylko nasze doświadczenia, ale suma wszystkich szlachetności, suma wszystkich ciemności, które w życiu zdobyliśmy i oczywiście nasza transformacja. To, co z tym robimy. Bardzo istotne, byśmy wiedzieli, że w każdym momencie życia mamy możliwość przeprowadzenia alchemicznej przemiany. Być może przez niektóre środowiska przeszliśmy tylko po to, by zdobyć sobie w nich obecność, a następnie w imieniu całej magii w sobie, na całą swoją obecność w tych środowiskach, tak oto niech wydarzy się cud. Oto boska interwencja nie jest zrzucana przez przypadkowych świętych bądź przez istoty anielskie, które się nudzą. Jak wiecie, to tylko człowiek ma percepcję czasu, a więc może mu emocjonalnie coś takiego dolegać. Tak oto dzieją się takie rzeczy, bo ktoś sprowadził to słowem, a słowo ciałem się stało. Dzieją się, bo osoba w mocy, osoba w magii wyraziła o tym wolę. I tak oto ty jesteś tą osobą. Gdy Wenus i Merkury spotykają się w domu Raka, tak oto dowiadujesz się, co jest ci potrzebne, by w ogóle możliwe było czucie miłości.
Dociera do Ciebie najprostsza wiadomość. Co należy dodać do Twojego życia, ażeby miłość? Co takiego jest Ci potrzebne, byś to Ty stał się nie tyle poszukiwaczem miłości, czy w jakiejkolwiek innej postaci i pryzmacie, a właśnie źródłem, by Twoja boskość mogła emanować z całym szczęściem. Pamiętaj o tym, że miłość to warunki, które wspierają. A właściwie nie tyle warunki, bo miłość jest bezwarunkowa. Gdy kogoś kochasz, Twoją odpowiedzią na wszystko, co ta osoba wnosi, jest właśnie miłość. Gdy jesteś w tym stanie, tak oto optymalizujesz się. Tak oto otrzymujesz doskonałe zdrowie, łączysz się ze wszystkimi wzorami, które są dla ciebie, które są boskie, bo zarówno dla siebie samego osobiście, jak i dla tej osoby, którą kochasz, masz pragnienie pozostać w najlepszej formie siebie. Miłość to dla ciebie, dla każdego czyniącego, również pełnia mocy. Gdy energie czerwcowe krzyczą bardzo głośno o tym, że już za chwilę przesilenie, tak oto wszystko skłania nas do podsumowania, co takiego w świecie jest zapisane nami jako miłość. Czy my coś lub kogoś w tym życiu kochaliśmy? A jeżeli nie, to czy jesteśmy na to otwarci? Bądź czy jesteśmy gotowi na przykład dać życiu w tej materii drugą szansę? Oto miłość bardzo wielu osobom wydaje się czymś odległym, egzotycznym, niepotrzebnym albo nawet i wręcz konstruktem dawnych czasów. A nasze D N A ma to do siebie, że jest jak genialne oprogramowanie boskie, które potrzebuje określonych czynników aktywujących, nazwijmy to katalizatorami informacji, i gdy je otrzymujemy, uruchamiają się w nas nowe możliwości, pewne specjalne pokłady informacji, no i oczywiście nasza własna boska energia, co za tym idzie, mówiąc językiem biologii, komórki macierzyste, no i oczywiście wolna wola organizmu w budowaniu tkanek. Tędy przebiega uzdrowienie. Ludzie w dzisiejszym czasie potrzebują zrozumieć, że do świata nie potrzeba już dolewać choroby ani brudu. Wręcz przeciwnie. Należy skupić się na wartościach kryształowych, czystych, na wartościach, które czujemy i które reprezentujemy naturalnie, a niekoniecznie musimy się ich uczyć albo się dostosowywać.
W tym czasie świata zdamy sobie sprawę z tego, co to oznacza, że my mamy miłość do siebie. Czy w imię miłości do siebie umiemy na przykład nie pójść na nudne spotkanie? Czy w imię miłości do siebie umiemy na przykład ocalić swój czas i nie dać go ludziom, którzy nas nie lubią, bądź też nie poświęcić go na komentarze, które nas nie interesują? Tak oto dochodzi do nas, jako czyniących zwłaszcza i w pierwszej kolejności, że liczy się nie tylko to, co świat umie nam wymienić na pieniądze, ale też po prostu to, jak spędzamy wolny czas, to w jakie wartości dzięki temu urastamy, w co się ucenniamy, no i oczywiście dzięki temu, jaką substancją boską się stajemy. Wszystko teraz prowadzi do miłości i niezależnie od tego, czy masz ten temat przepracowany, czy jesteś w miłości szczęśliwej i cudownej, czy dopiero szukasz, czy w jakiś sposób no, masz focha na miłość, bądź jakieś inne relacje są pomiędzy tobą a tą energią, to możesz nareszcie, masz szansę, po raz pierwszy prawdopodobnie, dostać coś od losu i od świata, co bezpośrednio przekieruje ciebie osobiście dokładnie w to miejsce w czasie i przestrzeni, gdzie jest twoja miłość. Czyli ta miłość, która jest na świecie twoja i dla ciebie, znajdzie adres. To jest taki święty czas. On się dopełnia oczywiście w pełniową noc. Tutaj nie ma tajemnic. Już od czwartku do soboty ta energia to energia cudu. Jeżeli komuś sprzyjasz, wyślij wtedy światło, daj wtedy uśmiech swojego serca na to, zabłyśnij o tym, rozelśnij się, wyobraź sobie te osoby w szczęściu. Jeżeli masz dla siebie takie emocje, chcesz na przykład w jakiś szczęśliwy, wspaniały sposób dać komuś miłość, pozwól na to, zobacz to, albo po prostu wyraź to słowami. Pozwól sobie na to, no przede wszystkim odblokuj się na to. Jeżeli zamierzasz na przykład codziennie mówić coś swojej ukochanej osobie, możesz zacząć już teraz, a zawołasz duszę. Pamiętaj, że połączenie Merkurego i Wenus to bardzo, bardzo szczególne porozumienie. To oznacza, że wszystkie wartości żywiołu powietrza przewodzone mocą Merkurego będą służyły temu, co piękne, co obfite, no i oczywiście, co prowadzi do miłości. Co sprawia, że człowiek rozkwita, że tymi wartościami może istnieć na ziemi. Może się okazać, że w tym czasie świata będzie Ci potrzeba uzupełniać się w wartości, które są dla Ciebie na przykład nietypowe. Możesz poczuć, że chcesz no koniecznie zaabsorbować piękno jakiegoś koncertu, namalować obraz, zobaczyć jakąś sztukę teatralną. O cokolwiek dusza zawoła, pamiętaj, że ważne jest temu poświęcić czas i nawet więcej, pójść za tym. To oznacza, że tego pierwiastka ci brakuje. Tak jak ciężarnej kobiecie może brakować jakiegoś pierwiastka, jakiejś witaminy i organizm o to zawoła, nawet w środku nocy, nawet w sposób dziwny, tak ty jesteś dokładnie w takim czasie świata i w takiej wersji siebie. To ty rodzisz siebie do nowej ziemi, do nowego świata. Za pierwszym razem rodzi cię matka, za drugim rodzisz się sam, za trzecim dostajesz tę klepsydrę od Boga i w niej jest tylko piasek do wydania na ten najważniejszy czas. Na to, co wpisze się w życie twoim geniuszem, na to, co da z twojej strony magię światu. Teraz masz ten czas i skoro to słyszysz, jest to dokładnie do ciebie, którym potrzebujesz zapisać swoją wspaniałość. Potrzebujesz nie tylko odblokować swoją magię, ale tym samym dać odblokowanie magii na świecie, dać wolność. Mówiąc bardzo wprost, a jeszcze dokładniej wyzwolenie całej magiczności życia. Tak oto zobacz, jak było to splątane, jak w kodach społecznych, w konceptach, w przesądach, w historii, jak wszystko to, co dzisiaj jest dla ciebie ważne na tyle, że spędzasz czas ze mną, jak to było represjonowane, spychane do społecznego Hadesu, w jakiś sposób potępione, a nawet obśmiane. I to była nie tylko i wina, co i najważniejsza wada dawnych czasów, że przez to ludzie nie sięgali w ogóle po magię, a już najbardziej nie sięgali po magię siebie. Bo jeśli już zachwycali się jakąś magią, to była ona zewnętrzna, należała do innej osoby, stanowiła czyjąś potęgę. Tymczasem koniunkcja Merkurego i Wenus przyniesie nam dokładnie to, czego potrzebujemy. Przyniesie nam takie połączenie swojego poczucia, swojej wiedzy i swojego kierunku. Tak jak wcześniej, być może było nam trudno pozbierać wszystkie siły, wszystkie kierunki i wszystkie działania w jedność, żeby coś się stało, tak teraz, choć energie będą bardziej gorące, letnie, spowalniające w pewnym sensie, to uda nam się zobaczyć ten obraz. Wyłoni się coś, do czego biegliśmy, do czego dążyliśmy, a teraz jest gotowe. Bardzo ważne, że znajdziemy nowe pokłady siły na to.
Gdy Twój plan ma Cię unieść w nowe życie, gdy jest właśnie tą złotą formułą, gdy jest mm, tym sposobem, dzięki któremu Twoja dusza napisze wszystko, co tworzysz, wszystko, czym jesteś, w taki sposób, że zaprezentujesz tą wspaniałość, no to będziesz to czuć. Wówczas pojawi się specjalna energia. Niezależnie w jakim jesteś stanie siebie, w jakim zdrowiu, niezależnie od tego, czy jesteś w zmęczeniu, czy nie, pojawią się zupełnie, zupełnie nowe możliwości. Taki wiatr w żagle. I odnośnie tego warto w tym czasie pozwolić sobie na to pozorne spowolnienie. Warto no, zaprzestać takiego zagęszczania ruchów, takiego stresowania się, takiego zagęszczania grafiku. Wakacje i ten czas taki gorący, letni, słoneczny jest po to, żeby coś zakumulować, coś zrozumieć, wypełnić się energią. Jest po to, żeby właściwie dotrzeć tym ciepłem do swojego serca, by nie tylko wpuścić jako magiczne działanie to słońce w siebie, ale by się rozsłonecznić, by się dowiedzieć w takich zakresach, co takiego myślimy o życiu, co takiego się dzieje, co takiego możemy robić. To są bardzo ważne wartości. Wszystko to przygotowuje nas oczywiście do przejścia przez granicę działania tej najważniejszej nocy, oczywiście sobótkowej, rytualnej. I pamiętajcie o bardzo szczególnej wartości tego, co robimy. Bo na świecie w tak ważnych datach odbywają się rytuały różnej maści. I są to zarówno połączenia z mocą anielską, są to zarówno obrzędy naturalne, jak i oczywiście masa różnych innych rzeczy się dzieje. I w wyniku tego, gdy magia na ziemi wzrasta w takim momencie, to ta jakość magii, substancja, esencja, wszystko, co istnieje, co wypełnia tę magię, te nie tylko definicje, ale po prostu żywą substancję, esencję i kontent magiczny, to się wówczas bardzo często zaciemnia, zabarwia w jakiś taki sposób, no, który ciężko nawet później strząsnąć z siebie. Pamiętajcie o tym, że te najważniejsze obrzędy dawnych rytów masońskich i jeszcze dawniejszych, no, związanych z krucjatami, one miały miejsce właśnie w tym okresie. To jest taki czas, kiedy wierzy się, że nie tylko na dźwięku, świerszcz, na dźwięku świerszczy i na takich zapachach łąk i, i na całym cieple lata unoszą się dusze do nieba i łatwiej o w niebo wstąpienie, ale to jest czas, kiedy mówi się, że niebo jest otwarte na prośby, że wiatr cię słyszy.
Należy do tego czasu podejść w sposób szczególny. Pamiętaj, że słowa mają moc i im bardziej o tym wiesz, tym większa ta moc dla Ciebie jest dostępna, bo pozwalasz sobie wejść na takie poziomy tworzenia, gdzie inni po prostu nie dali sobie wstępu. Zablokowali to sami dla siebie. Ten czas, no to taki czas, w którym można powiedzieć, że leżysz na łące bądź w swoim ogrodzie, masz połączenie z gruntem, masz połączenie z ziemią, czujesz ten puls, czujesz to ciepło, a jednocześnie słońce przepływa mocą przez ciebie, prześwieca i wszystko, co w twoim organizmie ciemne, takie puste w energię, takie smutne, wołające, taki brak, to wszystko tymi partykułami słońca jest z ciebie wręcz wyrzucone. Polecam ci chociażby ze względów magicznych i uzupełniających, zamiast picia ormusu i zamiast różnych dziwnych terapii czakralnych, polecam ci wziąć witaminę D, do tego D H A, czyli po prostu no, dokomponujące do tego katalizatory i dzięki temu będziesz w stanie doświadczyć tego, co słońce w całości ci daje. Pamiętaj o tym, jeżeli możesz sobie taki dzień zrobić, żeby nasiąknąć mocą słońca. Tak jak ludzie magiczni uwielbiają patrzeć w księżyc, łączyć się z czasem nocy, wiadomo, że jest to czas spokojniejszy, pozbawiony takiego hałasu i chaosu codzienności. Wiadomo, że łatwiej wtedy skupić się na tym, co, co tworzysz w skupieniu. No ale w momencie, kiedy zrobisz to samo ze słońcem, kiedy pozwolisz sobie doświadczyć na sobie tej dobrej mocy słońca, tej, którą nie straszą w reklamach, tak oto poczujesz, co to daje. Bo jeżeli kiedykolwiek było ci dane odczuć, co daje księżyc, to moc słońca dosłownie wyrzuci cię z butów i ze skarpetek. I polecam oczywiście bez butów, bez skarpetek, na trawie połączyć się nie tylko z pulsem ziemi, ale po prostu jeszcze raz odnaleźć swój. W tym czasie warto pójść ze sobą na spacer, warto zabrać siebie w jakieś nowe okoliczności, warto dać sobie szansę, by świat was zauważył. Jeżeli na co dzień siedzicie w domu i liczycie na to, że miłość wam wpadnie na spadochronie przez okno, to w tych dniach bądźcie łaskawi dla miłości i miłość się odwzajemni tym samym. Po prostu wyjdźcie z domu, pozwólcie, żeby ta wasza wibracja, ta wasza energia i wasza otwartość na związek, by te informacje przedostały się w powietrze, by się przedostały w wodę i by po prostu życie o tym dowiedziało się.
Bo często osoby, które są w jakiś sposób samotne, no osobiście wyrzucają się na orbitę rzeczywistości, wykopują się totalnie w jakiś sposób ze swoich zwyczajnych, powiedzmy, możliwości, które mają w kosmogramie, a potem się dziwią, że nic ich nie spotyka. Że te gwiazdki, o których tam czytają, to jakieś lewe, czy krzywo ktoś patrzy, no bo niestety, ale ta osoba tak nie funkcjonuje. Pamiętajcie o tym, że jeżeli się chowacie, wyłączacie się z życia, um, usiądziecie na ławce rezerwowych z różnych względów, to może Was wiele ominąć, no i macie taki wybór, oczywiście. Nie musicie uczestniczyć w projekcie Świat na sto procent zaangażowania. Ale jeżeli chcecie być w miejscach, robić rzeczy i doświadczać całymi zmysłami, no to nie ma innej drogi. Bardzo istotne, że wszystko, co robicie, wszystko, co jest wasze na tej ziemi, nie tylko was zasila, wspomaga, ale wystawia wam pewnego rodzaju wizytówkę. Wasza energia przedstawia was, zanim wejdziecie do pomieszczenia. Wasza energia jest znajoma duszy, która o was słyszy, nawet jeśli nie widzi waszego zdjęcia, ani jeżeli nawet nie wie, w jaki sposób moglibyście się w życiu tej osoby przydać. Jest to coś w rodzaju wizytówki, czy też dowodu osobistego, energetycznego. I gdy ktoś o nas słyszy, gdy ktoś w jakiś sposób przecina się z informacją o nas, to ten pierwszy respons, ten impuls, ta reakcja, to jest właśnie reakcja na tą waszą aurę. I teraz w momencie, kiedy uprawiacie magię, to jest zawsze informacja uniesiona. To osoby nawet obce, które was nie znają, mogą na przykład czuć potrzebę zwierzania się wam albo em, szukania wspólnie rozwiązań dla swoich problemów. Możecie czuć się nagle zatrudnieni przez cały świat, ale w jakiś dziwny sposób bez wynagrodzenia. Pamiętajcie, że wynagrodzeniem jest chociażby już to, że rośniecie w tę moc. Gdy komuś pomogliście, idziecie spać tego dnia i teoretycznie jesteście tym samym sobą siebie, ale w praktyce jesteście powiększeni dokładnie o to, co daliście. Jesteście tym, którzy to zrobiliście. No i oczywiście to nie jest tak dosłownie jak zbieranie oznaczeń harcerskich, czy też zbieranie sprawności albo y, takie zdobywanie punktów w grze. Ale można na to spojrzeć przez taki pryzmat, bo osoby, które zdecydowały się częściej wejść w akcję, po prostu czuć. Osoby, które mają sukcesy w praktyce, mają innego rodzaju poczucie własnej wartości, pewność siebie, ruchy, decyzje. Oczywiście no nie dałoby się inaczej, bo wszystko to, co robimy, nas kształtuje.
Jesteśmy efektem zarówno całego świata, przez który przeszliśmy, jak i siebie, swojej reakcji na ten świat. I w momencie, gdy spędzamy czas w magii, w momencie i w momentach, gdy dodają się do naszego czasu dnia, do czasu zwyczajnego, bieżącego, dokładnie takie iskrzące sekundy, tak wówczas każdy inny organizm, już nie tylko ludzki, rozpoznaje w nas tę energię wyższą. I uwaga, spodziewa się po nas tej energii. A więc po jakimś czasie <laughs> sama nasza aura uczy nas respektu i zachowania z respektem. Nawet jeżeli my z dziewięćdziesiątego szóstego moglibyśmy się zachować inaczej, albo my z poprzedniego etapu życia no, mielibyśmy na szybkim wybieraniu zupełnie innego rodzaju argumentację, to jednak my, którzy uprawiamy magię, wiemy o tym, że nie każdy rozumie, co robimy, chociaż dla każdego, kogo spotkamy, możemy być błogosławieństwem. I to my wiemy, jakie mamy zadanie. Pamiętajcie, że nie każdy z nas nosi pelerynę do pracy, chociaż niektórym się zdarza. I w związku z tym nie mamy nawet takiej możliwości, żeby ogłosić światu całe spektrum tego, co robimy. A więc nie spodziewajmy się, że świat się domyśli. Jeżeli chcemy, wyjaśnijmy to, miejmy swoich uczniów, a jeżeli chcemy wpływać na świat, a jednocześnie nie chcemy się tłumaczyć, taka możliwość też istnieje. Pamiętajcie, nie rzucajcie słów na wiatr, kładźcie je w sposób zdecydowany i tylko i wyłącznie wtedy, gdy chcecie, by stały się rzeczywistością. Bo wiatr was słyszy, a teraz słucha was cała natura, wszystkie kwiaty, wszystkie kolory rzeczywistości w swojej naturalnej formie, w swoim występowaniu, nie w naśladownictwie, którego dopuścili się ludzie, farbując tkaniny albo czyniąc obrazy i tworząc kolory na podobieństwo tego, co poznali z kwiatów. Zupełnie coś innego. Oto mamy możliwość nawet dotknięcia takiego oryginalnego boskiego różu, czy też kolorów brzoskwiniowych. Pamiętajcie o tym, że niezależnie od tego, czy wydaje Wam się, że macie na to w sobie archiwum, czy nie, to wszystko się w Was zapisuje. I to nie jest bank pamięci, ale to jest zbiór wszystkich częstotliwości życia i jeżeli wydaliście na coś swój czas, to posiadacie to. Zacznijcie to traktować jako swoje zasoby. W tej inspiracji ważne jest, żebyście ten czas spędzili w sposób piękny.
Żebyście spojrzeli, jakie macie emocje i uczucia o miłości, żebyście zobaczyli, z jakim przekazem jesteście blisko, bo może ta miłość to dla Was taka bardziej piosenka Taylor Swift, że na samym końcu musi być jakieś rozstanie czy coś takiego, a może dla Was wizja miłości to jest życie razem do późnej starości i zbieranie jagód w lesie. No, w niezależności od wszelkich schematów społecznych, zobaczcie, co to oznacza dla Was osobiście. I uśmiechnijcie się o tym. Wybierajcie takie wizje, takie pomysły, które sprawiają, że macie o tym jasno i ciepło w sobie. No i oczywiście to jest czas na życzenia dla siebie. Tak jak niektórzy z Was wiedzą, że życzenia to jest ogromna moc, to są kierunki dla energii życia, no tak niektórzy zupełnie powątpiewają w to i nawet sobie niczego nie życzą. A to jest najważniejsze, bo każdego dnia, kiedy się budzisz, masz możliwość właśnie takim życzeniem, takim kierunkiem zmienić świat. A jeżeli nie potrafisz sobie życzyć, to sobie zadaj pytanie. Zadaj pytanie, jak to jest być najszczęśliwszą mną? Jak to jest żyć najszczęśliwszym życiem, które jest dostępne dla mnie i którym mogę żyć w świecie? Jak to jest ym, cieszyć się i odkrywać nowe rodzaje radości? Na przykład. I tędy pracuj, czyli dokładnie pytaniami kwantowymi. W tym czasie warto również, no, słowami zająć się przeszłością, czyli jeżeli masz jakiegoś partnera czy partnerkę, których chcesz przebaczyć albo odciąć jakąś przeszłość, no to możesz też teraz zamiast rozcinać węzły nad świecami, zrobić to słowem, po prostu powiedzieć. W tym czasie wszystko służy miłości. I dlatego też po tej medytacji, a właściwie już teraz, otwórz dłonie i poczuj, jak rozkwitasz na to, co przyjdzie. Dostaniesz coś dla siebie, coś własnego. Coś, co będzie kluczem dla miłości w twoim życiu. I tak oto miej odwagę podążyć za tym. I niech miłość jest. Dzięki Tobie, Tobą i poprzez Ciebie. Abracadabra.